Hola, ¿qué tal? Jak tam, jesteś przed egzaminem czy po egzaminie? Jeżeli jesteś już po, pochwal się proszę twoim wynikiem. Mam nadzieję, że wszystko dobrze poszło, że jesteś na bieżąco i jesteś już na 1/3 hiszpańskiego wyzwania. Czy to nie wspaniałe? 20 lekcji za tobą. Świetnie. Popatrz, jeszcze 22 albo 23 dni temu nawet nie miałeś bądź nie miałaś tego w planach. A teraz już 20 dni za tobą. Świetnie. No dobra, nie będę ględził, ale proszę cię, pochwal się albo tutaj w komentarzach, albo na grupie facebookowej, więc czekam na wasze wyniki. A dzisiaj słuchajcie, dzisiaj poznacie tylko jeden czasownik. Skoncentrujemy się dzisiaj na wyrażaniu potrzeb oraz proponowaniu. A wszystko to umożliwi nam czasownik querer. Querer jest czasownikiem nieregularnym. Zaraz zobaczysz dlaczego. Popatrz, jego bezokolicznik to querer, ale odmieniamy go tak. Quiero, quieres, quiere, queremos, queréis, quieren. Querer znaczy chcieć bądź kochać. Po czasowniku querer będziesz używał rzeczownika, na przykład quiero una copa de vino. Chcę kieliszek wina. Quiero un helado. Chcę loda. Quiero una cola. Chcę kolę. Ale też możemy chcieć zrealizować jakąś czynność. W odpowiedniej formie czasownika querer użyjesz bezokolicznika. Quiero bailar. Chcę tańczyć. Quiero ir al teatro. Chcę iść do teatru. Quiero estudiar español. Chcę uczyć się hiszpańskiego. Quiero bailar contigo. Chcę tańczyć z tobą. No właśnie, contigo, z tobą. Bardzo ważna rzecz. Dzisiaj też troszeczkę spojrzymy na przyimek con. Con, tłumaczymy go jako z, jeżeli chodzi o to znaczenie polskiego z związanego z towarzystwem. Vivo con Julia. Mieszkam z Julią. Estudio español con Juan. Uczę się hiszpańskiego z Juanem. No i tak samo myślę, że w przypadku tego czasownika querer przyda nam się bardzo, tylko zwróćcie uwagę, że z dwiema pierwszymi osobami, z pierwszą osobą pojedynczą i drugą osobą pojedynczą, ten przyimek con tworzy takie specjalne kreacje contigo, z tobą, i conmigo, ze mną. Z całą resztą zaimków pochodzących od innych osób już on nie wchodzi w związek. Quiero bailar con ella. Chcę tańczyć z nią. Quiero bailar con él. Chcę tańczyć z nim. ¿Queréis ir con nosotros? Czy chcecie pójść z nami?
Ellos quieren estudiar español. Oni chcą uczyć się hiszpańskiego. Zauważ, że za pomocą querer nie tylko wyrazisz swoją wolę, ale też będziesz już w stanie zaproponować różne czynności, proponować różne rzeczy innym osobom. No właśnie. ¿Quieres bailar conmigo? Chcesz tańczyć ze mną? ¿Quieres ir conmigo al teatro? Chcesz pójść ze mną do teatru? ¿Y vosotros qué queréis? A wy czego chcecie? Podzielcie się tym koniecznie w komentarzach. A i jeszcze jedna rzecz. Tą jeszcze jedną rzeczą jest właśnie, na pewno w różnych filmach, w serialach, w piosenkach mogliście się spotkać z querer jako kochać. No właśnie, querer wyraża też pożądanie, więc ciebie kocham, ciebie chcę. Te quiero. Dzięki i do zobaczenia jutro. No i zróbcie koniecznie pracę domową i sprawdzian. Pa!